Hi! Witamy Was w naszych zimowych outfitach, w naszych super szaliczkach, bo w Korei już porządna zima. Ogólnie okazało się, że jak tutaj przyjechałyśmy, to w Korei nastał największy śnieg w ogóle od wielu, wielu lat. Więc w sumie cieszymy się, że możemy doświadczyć czegoś nowego, bo w Polsce takiego śniegu jak u nas tutaj nie ma. Nie było przynajmniej przez ostatnie lata. Więc fajnie jest obserwować śnieg, który zostaje na ziemi, a nie roztapia się w 5 sekund. I stwierdziłyśmy, że jak mamy okazję i zostajemy w Korei na święta, to nagramy vlogmasy świąteczne w Korei.
Moja mama powiedziała, bo właśnie śnieg, jeśli jest, to zazwyczaj tak właśnie, wiecie, w styczniu, jakoś tak, w późniejszej zimie, to powiedziała, że Korea wiedziała, że my nie będziemy tutaj na śnieżne dni, dlatego musiała nam je sprezentować.
Szybciej w grudniu w sensie.
Tak. <laughs>
<laughs> No, więc Koreo, dziękujemy Ci za śnieg, który zmobilizował nas do tego, żeby nagrywać vlogmasy. Mamy nadzieję, że będziemy systematyczne i faktycznie codziennie będziemy coś nagrywały, ale stwierdziłyśmy, że to też jest super opcja, która nas zmotywuje do tego, żeby codziennie wyjść z domu i zrobić coś, żeby móc Wam to pokazać, bo ostatnio trochę z nas się leniuszki zrobiły, bo weszłyśmy w ten taki tryb codzienności już w Korei, już nie taki turystyczny, tylko bardziej taki...
Jakbyśmy tutaj żyły. Już, no.
Tak, no bo w sumie już trochę tak jest.
<laughs>
Dlatego mało ostatnio robiłyśmy takich produktywnych rzeczy, więc Vlogmas, proszę Cię bardzo, zainspiruj nas do tego, żeby to robić. Tak więc witamy Was w pierwszym dniu i zabieramy Was dzisiaj ze sobą. Julie, zimowy outfit check w Korei.
Dobrze, więc zaczniemy od dołu, bo jest najprościej, myślę. Letnie butki. Poślizgnę się czasami, ale jest git. Skarpetki z wystającą kostką, bo czemu nie? Spodnie, które w zimę są bardzo zimne. <laughs> Bardzo zimne. Za to w lato tak mi utrzymują ciepło, że normalnie czuć krople potu lecące po nogach. Rozbiorę się dla Was, albo nie, nie rozbiorę się. Po prostu Wam powiem, co mam pod spodem. Piżamę. Mam pod spodem piżamę, bo stwierdziłam, że na razie się nie ubieram, bo mi jest trochę za gorąco w pokoju, więc wiecie. Kurtka z poprzedniego vloga z Vintage Town. Polecam, polecam bardzo. Cieplutka. Pod spodem krótki rękawek, żeby nie było. Szalik z Coupang. Bardzo fajny, tylko czasami mnie swędzą włosy przez niego. W sensie, <laughs> nie, że swędzą mnie włosy, tylko wiecie, jak tutaj jest ten szalik, to mnie tak drapie, no. I co? I to tyle, no. Nie mam nic więcej. Majtki mam na sobie też. <laughs>
Dobra, usiadłyśmy na chwilę, bo czekamy, aż wyschną nam włosy, bo chcemy dzisiaj pójść i na poszukiwania kalendarzy adwentowych, co może się wydawać takie, o, błahe, ale w Korei w sumie nawet nie wiemy, czy znajdziemy jakiekolwiek kalendarze adwentowe, bo faktycznie no, w Korei celebruje się święta trochę z innej perspektywy, tak jak w Polsce bardziej z Kwestii religijnych i faktycznie wszyscy razem się spotykamy. Tak w Korei bardziej komercyjnie i bardziej ze znajomymi.
Tak. Oni nie mają takiej tutaj, wiecie, zasady jak zasady, że święta zazwyczaj się spędza z rodziną. Oni właśnie wolą ze znajomymi wyjść na jakieś jedzenie, na jakieś koreańskie barbecue, czy po prostu tak spędzić święta, chodząc sobie, niż tak jak my, że choineczka, prezenciki. Oni co prawda robią takie rzeczy, ale tylko ze względu na to, że Korea jest takim krajem, że dla nich każda okazja do wystrojenia domu jest dobrą okazją.
Prawda. I w ogóle do celebrowania, bo oni bardzo lubią wszystkiego rodzaju okazje i święta, żeby gdzieś wyjść razem ze znajomymi albo właśnie wręczać sobie jakieś małe upominki.
<clears throat> Tak.
Nie wiemy, czy uda nam się znaleźć jakieś kalendarze adwentowe. Wiecie, w Polsce każda marka tak naprawdę ma dostępny kalendarz adwentowy, a też chcemy otwierać kalendarze adwentowe w naszych vlogmasach, <laughs> więc pójdziemy do Daiso, może w Daiso coś będzie, bo widziałam ostatnio na vlogach, że są takie malutkie kalendarze adwentowe w Daiso, więc zobaczymy, czy są.
Tak.
No i marzy nam się kalendarz adwentowy z...
Z oliwki, z Olive Young.
Nawet takie malutkie rzeczy jakby były.
Wiecie, takie te miniaturki, żeby sobie posprawdzać coś tam, wiecie. Nawet jak coś się nie sprawdzi do twarzy, to zawsze można, wiecie, użyć to na szyję. Wiecie, dobra. Ale no, zawsze się jakoś przydadzą, także nawet jak wam nie przypasuje, to zawsze można, tak wiecie, jako drobiazg rodzicom dać albo koleżance.
Jak nagle nasi rodzice i znajomi wszyscy dostaną prezenty, miniaturki z Olive Young, to wiecie, że to z kalendarza adwentowego.
<laughs>
Jeżeli w ogóle go dostaniemy.
Tak, mam nadzieję, że tak.
Tak, no ale dobra. Wybieramy się.
Let's go!
Może nie znalazłyśmy jeszcze kalendarzy adwentowych, ale patrzcie na to. Misja Olive Young niestety zakończona niepowodzeniem.
Niepowodzeniem.
Nie było nic. Nawet czekoladek świątecznych, nic, co możemy użyć jako kalendarz adwentowy. Idziemy do Daiso. Julie is really sad. Wiecie co? Przez to, że ten śnieg w Korei jest taki lepki, to oni mają takie specjalne maszyny <laughs> do tworzenia, foremki do tworzenia tych
Foremki. Śnieżek.
śnieżek. I tu mamy na przykład foremkę w kształcie kupy, bo Koreańczycy bardzo lubią tak, te kształty.
Kupę.
Julie, jak to włożyć? Dobra. Patrzcie, pełno świątecznych rzeczy, ale nie ma kalendarza.
Animal. And this... Fajnie, nie? Kotek.
Misja z Daiso nieudana, nie było kalendarza adwentowego i jeszcze do tego zaczęło padać. Nie ma śniegu, tylko deszcz. Akurat na pierwszy dzień vlogmasów, słuchajcie.
Nieważne co, ważne, że coś pada. Nie jest to śnieg, ale z cukru nie jesteśmy. I stwierdziłyśmy, że pójdziemy jeszcze do Artboxa, bo tam było pełno różnych świątecznych rzeczy, więc może Artbox będzie miał poświęcenie na vlogmasy. Jest.
Nakapało.
Chciałyśmy nagrać wam śnieg, ale po śniegu nie ma. Nic nie widać po śniegu, został tylko deszcz. Smutny deszcz i smutna Julia, bo jest deszcz. Just spill it. Artbox. Cieszyłyśmy się, że znalazłyśmy kalendarz adwentowy w Artboxie, ale on kosztuje zwykły z czekoladkami, taki jak u nas w Biedronce, 17, nie, 15 tysięcy won, czyli 45 zł za kalendarz adwentowy z czekoladkami. To tylko pokazuje, jak no nie są one tutaj po prostu na takim porządku dziennym, dlatego o, tu są nawet mniejsze, takie malutkie za 9 tysięcy. No. Tutaj mamy więcej łapaczy do śnieżek, w sensie ulepiaczy. Co jest?
Te są za 2500, więc no nie są drogie.
W oddali widać naszą ulubioną kawiarnię, więc z racji tego, że nie udało nam się znaleźć kalendarzy adwentowych stacjonarnie, to poszukamy ich na Coupangu.
Tanich kalendarzy adwentowych.
Tanich. <laughs> Jesteśmy w naszym, właśnie nie jesteśmy w naszym Banapresso, bo w Banapresso, do którego zawsze chodzimy, słuchajcie, nie było miejsca, więc poszłyśmy do Banapresso 200 metrów dalej i okazało się, że mojej kawy nie ma. Plus jeszcze dodatkowo zepsuło się coś tam i druga kawa musiała być z lodem, a nie ciepła. To za to, że zdradziłyśmy nasze Banapresso.
Słuchajcie, kochani, właśnie zaczęłyśmy szukać na Coupangu z nadzieją, że te ceny będą trochę niższe niż w Artboxie, ale jak widać są cały czas podobne.
W sensie tutaj mamy jedno z czekoladkami za 7900, ale styl to jest jakieś 20 zł, nie?
Czasami nawet droższe.
Ponad 20 zł za taki mały kalendarzyk z czekoladkami.
No i to jeszcze na przecenie, bo bez przeceny to kosztowało tyle samo, co w Artboxie, no.
Tak, o połowę tańszy. No, tutaj z jakimiś figurkami za 15 tysięcy, ale też z 30 przecenione za 90 zł taki mały kalendarzyk, czajcie. Tutaj za 40 tysięcy. Crazy, tu z mochi jakieś.
O!
No, dwie sztuki.
Ale dwie sztuki, no to nie.
Zostaje nam chyba tylko to. Nie no, słuchajcie, no oni całkowicie nie umieją w kalendarze. W takich momentach tęsknię za Biedronką, Lidlem.
Lepsze polskie. Hi.
Dobra, udało nam się wrócić do pokoju po tej przygodzie. Niestety bez...
Kalendarza adwentowego.
Nie było w Daiso, nie było w Artboxie, nie było w Olive Young, na Coupangu.
Znaczy no, w Artboxie było to, co ci...
Był.
Co, Jezus Maria. To, co wam <laughs> pokazywałyśmy, ale no nie za taką cenę, bez przesady.
Tak. Więc stwierdziłyśmy, że najwyżej będziemy sobie codziennie kupowały słodycze.
<laughs> Czekoladkę dziennie. Dobra, to jeszcze do tematu. Ale udało nam się kupić parę rzeczy w Daiso i w Artboxie, więc stwierdziłyśmy, że Wam szybko pokażemy. Co kupiłyśmy? Aha, dobra, najważniejsze w Artboxie. Specjalnie do vlogmasów. Otwórzmy.
Tak, te spineczki, co też wam pokazywałyśmy.
Słuchajcie.
Nie, no ja mam jakiś dzisiaj problem z mówieniem.
Patrzcie. To są specjalne spineczki do... O Jezus.
Yep. That looks so silly.
Julie, czy ja mam teraz w tej czapeczce siedzieć tak całe vlogmasy?
What? Tak.
Okej.
Czekaj, zaraz założę też swoją.
It's jingle belling. Potem tak, w Daiso też nie było kalendarzy adwentowych, ale kupiłyśmy lampki do pokoju, żeby ozdobić chociaż trochę. Julie, nie kupiłyśmy baterii.
O. Jutro się kupi. Będzie na kolejnego vlogmasa. Chodźcie z nami kupić baterię.
Na kolejnego vlogmasa, tak, na następnym vlogmasie będziemy kupować baterie i będziemy ozdabiać nasz pokój. I how do you call okno? Okno. Okno, żeby wszyscy z zewnątrz widzieli, że my tutaj obchodzimy święta i mamy tą tradycję i żeby wszyscy widzieli, że w pokoju numer 219 świecą się świąteczne lampki. Julie, otworzymy lampki i pokażemy im.
Tak. Bo to są dwa różne rodzaje ogólnie lampek.
Tak.
Jedne, te co Marta ma, to są w kształcie takich większych trochę
A, patrzcie, choineczki.
choinki. Oh my gosh, Marta! Jeszcze takie!
O, jest reniferek.
Ale fajnie.
Widzicie to? Widzicie reniferka? Reniferek tutaj i takie o choineczki. Czyli te są bardziej świąteczne.
Tak. A te są takie, wiecie, zwyczajne. Takie na choinkę.
Takie, żeby po prostu to nie było właśnie takiej małej choinki. A chciałyśmy kupić taką małą choinkę, żeby sobie postawić, bo mamy parapet i na tym parapecie ładnie by wyglądały takie ozdóbki świąteczne. No ale nie było, może jeszcze coś nam się uda wyłapać na przestrzeni tych wszystkich vlogmasów.
Może tak.
To tyle, kupiłyśmy też zapaszki do pokoju. Do pokoju i do szafy, bo one bardzo ładnie pachną i długo w sumie wytrzymują.
I do szafy.
No i ja w końcu kupiłam pałeczki, bo
Bo co? No bo to była taka wymianka.
<laughs> zawsze
Ja coś zjem i ona, Marta przychodzi, Julie, mogę pałeczki.
tak było, no.
No i
Julie, jak to teraz wyłączyć?
normalnie. Zobaczcie, jakie piękne to wszystko jest. Tak jak wam wspominałyśmy, oni wszystko tak ozdabiają, że po prostu <laughs> nie widać cię, to się za bardzo oświetla. <laughs> Hej kochani, dotarłyśmy właśnie do dziewczyn i jesteśmy sobie w takim fajnym barze z grami. Także zobaczymy.
Ale nie gramy jeszcze.
Jeszcze nie gramy, dopiero pijemy. <laughs> Więc tak chciałam tylko wam pokazać, że o, to wszystko jest takie... No i dziewczyny, możecie się przywitać.
Hello.
Hi. Cześć! No, my jesteśmy z Chonnam University, z Gwangju, z Jeollado i my przyjechałyśmy do Korei, żeby trochę języka się nauczyć, kulturę i w piątek
Prawda? Kulturę. Piątek.
<laughs> przyjechałyśmy do Seulu, żeby się spotkać z naszymi koleżankami.
W celach naukowych oczywiście.
Tak.
Tak, wiadomo.
Dlatego pijemy mojito.
Nie, nie, nie.
Nie, nie. Wszystko legalnie.
Tak.
Tak.
Dorosłe jesteśmy, możemy, wiadomo.
Tak.
Tak.
I zamówiłyśmy sobie drinki, ale już ich nie mam, a chciałam nagrać, że mamy.
Ja mam.
Mojito. To jest pierwszy raz mojito w Korei.
Mojito!
Mojito, bo słuchajcie, trafiłyśmy do pubu, w którym są w końcu normalne, takie europejskie drinki. I nie ma soju. Nie ma soju, nie?
Nie ma.
Naprawdę nie ma soju.
Nie ma.
Więc nie wiem, gdzie trafiłyśmy, ale jest wino, jest prosecco, no naprawdę szok. Okej, właśnie montuję nasz filmik i okazało się, że nie zrobiłyśmy Wam zakończenia, więc oficjalnie tym filmikiem chciałabym zakończyć i zapraszam Was na kolejnego vlogmasa jutro.